Cześć, dzisiaj dzwonię do Was z przestrzeni międzygalaktycznej. Łukasz Łączka zapytał, może zrobisz odcinek o IC 1011? Łukaszu, jak najbardziej zrobię i zrobię to właśnie w dzisiejszym odcinku. Ale czym też jest ta tajemniczo brzmiąca IC 1011? Otóż jest to, moi drodzy, największa do tej pory poznana i odkryta galaktyka we wszechświecie. Ale zanim o niej, to trochę o galaktykach w ogóle. Jak wszyscy zapewne wiecie, galaktyki to skupiska gwiazd, pyłu i gazów, mknące przez pustkę kosmiczną. Mają różne kształty i rozmiary. Nasza galaktyka Droga Mleczna należy do rodzaju galaktyk spiralnych, posiadających ramiona niejako zawinięte wokół galaktycznego centrum. Galaktyk takich znamy sporo, chociażby jedna z naszych najbliższych sąsiadek, czyli Andromeda. Jednak oprócz galaktyk spiralnych w bezkresie kosmosu znaleźć możemy też galaktyki soczewkowate, nieregularne czy eliptyczne. I właśnie do tej ostatniej kategorii należy nasza IC 1011. Galaktyki eliptyczne to galaktyki bez wyraźnych i rozróżnialnych elementów. Od jasnego środka rozchodzi się halo złożone z gwiazd, które bez wyraźnej granicy rozpływa się w kosmicznej czerni. Galaktyka IC 1011 składa się w większości ze starych gwiazd. Analiza jej widma i koloru wykazała, że praktycznie nie zachodzi tam już tworzenie się nowych. Galaktyka osiągnęła swój wiek dojrzały i pozostaje przed nią już tylko powolne gaśnięcie wraz ze śmiercią budujących ją gwiazd. Jednak to nie wiek oddalonej od nas o 350 milionów lat świetlnych galaktyki jest tutaj najważniejsze i najbardziej emocjonujące, a jej wielkość. Nasza galaktyka ma średnicę mierzącą mniej więcej 100 tysięcy lat świetlnych. Natomiast przy IC 1011 wydaje się być jedynie okruszkiem, ponieważ bohaterka dzisiejszego astrofonu mierzy aż 6 milionów lat świetlnych w najszerszym miejscu. To niesamowicie wielka galaktyka. Światło potrzebuje 6 milionów lat, aby dotrzeć z jej jednego końca na drugi. Natomiast statki kosmiczne, którymi dysponujemy obecnie, musiałyby lecieć dłużej niż istnieje cały wszechświat, aby pokonać ten dystans. I być może w czeluściach kosmosu czają się jeszcze większe monstra, ale póki co to IC 1011 dzierży palmę pierwszeństwa. A Was oczywiście zapraszam do komentowania, w komentarzach pisania swoich pytań. No i oczywiście zapraszam Was na jutro na Kerbale na żywo o godzinie 20 na streamie na Hitboxie. Także trzymajcie się, do zobaczenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.